Psychopaci nie atakują wszystkich. Istnieją pewne typy osób, które szczególnie przyciągają takich ludzi. Dziś pokażę ci 10 z nich. A jeśli znasz kogoś, kto robi te rzeczy, musisz ich ostrzec. Albo może to ty sam potrzebujesz tego ostrzeżenia. Istnieje pewien rodzaj niebezpieczeństwa, który nie krzyczy, nie grozi i nie ujawnia się od razu. Obserwuje w ciszy, bada twoje słabości i zbliża się z uśmiechem. W mądrości zen uczymy się, że największą trucizną jest ta, która wygląda jak lekarstwo. Psychopata nie szuka siły, on szuka emocjonalnych luk, ludzi zbyt dobrych, zbyt poranionych lub zbyt rozproszonych. A podczas gdy ty myślisz, że spotkałeś kogoś wyjątkowego, on już zdecydował, jak cię wykorzysta. Ludzki umysł, zdominowany przez samotność, poczucie winy lub nadmiar empatii, staje się żyzną glebą dla manipulacji. Zen uczy nas obserwować wzorce, nie obietnice, obserwować działania, nie słowa. Psychologia tłumaczy, ale to świadomość chroni. Jeśli uparcie próbujesz ratować wszystkich, zadowolić wszystkich, wszystko usprawiedliwiać, stajesz się idealnym celem. To nauczanie nie ma wywołać strachu, lecz przejrzystość, bo ten, kto zna siebie, nie poddaje się kontroli. Ten, kto się szanuje, nie daje się wykorzystywać, a ten, kto się przebudził, zbyt wcześnie zauważa, kiedy coś nie współgra z pokojem. Zło zawsze zbliża się przebrane za potrzebę, ale czujna dusza czuje ostrzeżenie jeszcze przed upadkiem. Dziś zrozumiesz, jakie typy ludzi przyciągają takich osobników i przede wszystkim, co musisz przestać robić już teraz, zanim będzie za późno. Mądrość zaczyna się wtedy, gdy przestajesz ignorować sygnały. Zanim zaczniemy, upewnij się, że kliknąłeś przycisk polubienia, ale zrób to tylko wtedy, jeśli jesteś dobrą osobą, która nienawidzi ludzkiej podłości. Jeśli chcesz, napisz tak. Kto sieje zło, zbierze ból i cierpienie. Numer 1. Ludzie nadmiernie empatyczni. Psychopaci pociągają tych, którzy czują za dużo, a za mało chronią samych siebie. Osoby empatyczne absorbują ból innych, usprawiedliwiają złe czyny i zawsze starają się zrozumieć stronę drugiej osoby. W filozofii Zen, kiedy odłączasz się od swojego centrum, by kogoś uratować, tracisz siebie. Manipulatorzy szybko to dostrzegają i zaczynają testować małe ograniczenia, aż zdominują one duże obszary twojego życia. Wykorzystują twój strach przed posądzeniem o egoizm.
Co powinieneś zrobić? Naucz się mówić nie bez poczucia winy. Współczucie nie jest porzuceniem siebie. Zauważ, ci, którzy zawsze domagają się zrozumienia, rzadko okazują szacunek. Numer 2. Osoby z niską samooceną. Ci, którzy nie dostrzegają własnej wartości, akceptują emocjonalne okruchy. Psychopata na początku chwali, tworzy zależność, a następnie wycofuje uczucie jako formę kontroli. W mądrości zen ci, którzy szukają zewnętrznej akceptacji, stają się niewolnikami tych, którzy ją oferują. Psychologicznie rzecz biorąc, tworzy to cykl nagrody i kary. Co powinieneś zrobić? Przestać żebrać o uwagę i wzmocnić swoją wewnętrzną ciszę. Ci, którzy cenią siebie, nie rezygnują ze swojej godności. Numer 3. Ludzie mający problemy emocjonalne. Potrzeba krzyczy, nawet gdy usta milczą. Psychopata podchodzi, oferując intensywną uwagę, nieustanną obecność i fałszywe obietnice. Staje się wszystkim, za czym tęsknisz. Zen naucza, że wewnętrznej pustki nigdy nie powinien wypełniać inny człowiek. Co powinieneś zrobić? Nauczyć się czuć komfortowo w samotności. Kiedy samotność przeradza się w spokój, nikt nie może tobą manipulować. Numer 4. Każde kłamstwo rodzi się ze strachu. Ta prawda rozbija każdą maskę. Ludzie kłamią, bo boją się odrzucenia, straty lub kary. Mądrość zen naucza, że strach dominuje nad tymi, którzy nie znają siebie. Nie powinieneś czuć litości ani gniewu, lecz jasność umysłu. Ci, którzy działają pod wpływem strachu, działają wbrew prawdzie. Chroń się, wyznaczaj granice i nie pozwól, by strach przed innymi wpływał na twoje decyzje. Nikt nie kłamie dla przyjemności. Kłamią ze strachu. Strach przed utratą pracy, więc wymyślają wymówki. Strach przed utratą związku, więc ukrywają prawdę. Strach przed oceną, więc tworzą lepszą wersję siebie. Strach przed konsekwencjami, więc zaprzeczają nawet temu, co oczywiste. Problemem nie jest sam strach. Wszyscy mamy lęki. Problemem jest używanie kłamstw jako tarczy. Tarcza może cię chronić tymczasowo, ale też więzi. Stajesz się zakładnikiem własnych kłamstw. A im więcej kłamiesz, tym bardziej się boisz. Boisz się, że cię zdemaskują. Boisz się utraty kontroli. Boisz się, że prawda wyjdzie na jaw. A najgorsze jest to, że kłamstwo nigdy nie rozwiązuje problemu, który wywołał strach. Tylko go odwleka.
Kłamiesz, żeby uniknąć utraty pracy dzisiaj, ale kiedy prawda wyjdzie na jaw, strata będzie jeszcze większa. Kłamiesz, żeby uniknąć utraty relacji teraz, ale kiedy zaufanie zostanie nadszarpnięte, nie ma już odwrotu. Kłamstwo zawsze jest fałszywym rozwiązaniem prawdziwego problemu. Mądry człowiek to rozumie i postępuje inaczej. Czuje strach, uznaje go, ale nie pozwala, by strach nim zawładnął. Wybiera prawdę, nawet gdy boli, bo wie, że ból prawdy jest ulotny, a ból kłamstw wieczny. A ty, który żyjesz z kłamcami, musisz zrozumieć. Twoją rolą nie jest uleczenie ich strachu. Twoją rolą jest ochrona własnego spokoju. Numer 5. Kłamca staje się więźniem własnej gry. Nienawidzi tego słuchać. Każde nowe kłamstwo rodzi kolejne, tworząc niewidzialne więzienie. Zen wyjaśnia, że ci, którzy dystansują się od prawdy, tracą wewnętrzną wolność. Powinieneś postępować odwrotnie. Żyć prosto, mówić mało i być konsekwentnym. Wolność tkwi w przejrzystości, a nie w sprytu. Pierwsze kłamstwo wydaje się drobne i nieszkodliwe, ale aby przetrwać, potrzebne jest drugie kłamstwo, a drugie wymaga trzeciego. W ten sposób powstaje sieć tak skomplikowana, że człowiek nie wie już, jak się z niej wydostać. Jest uwięziony we własnym stworzeniu. A im bardziej próbujesz się uwolnić, tym bardziej się w nią zaplątujesz. Kłamca traci swobodę spontaniczności. Nie może mówić naturalnie, bo musi kalkulować każde słowo. Nie może się zrelaksować, bo musi cały czas zachowywać czujność. Nie może być autentyczny, bo autentyczność ujawniłaby kłamstwo. I tak żyje w niewidzialnym więzieniu, gdzie kraty są zrobione z fałszu, a strażnikiem jest on sam. Tymczasem ci, którzy żyją w prawdzie, są wolni. Wolni, by popełniać błędy i przyznawać się do nich. Wolni, by zmieniać zdanie bez obawy przed sprzeciwem. Wolni, by być dokładnie tym, kim są, bez masek, bez przebrań, bez ciężaru konieczności pamiętania, co powiedzieli wczoraj, by nie zaprzeczyć sobie dzisiaj. Prawdziwa wolność nie polega na robieniu, co się chce, bez konsekwencji. Chodzi o życie w taki sposób, że nie trzeba niczego ukrywać. Chodzi o bycie kimś, kto, gdyby jego życie było całkowicie odsłonięte, nie miałby się czego wstydzić. To wolność, której kłamca nigdy nie zazna, chyba że zdecyduje się zmienić. Numer 6. Kłamstwa po cichu niszczą związki.
Nawet bez konfrontacji zaufanie umiera. Kłamca nienawidzi słyszeć, że szacunek traci się, zanim prawda wyjdzie na jaw. Mądrość zen uczy, że energia nie kłamie. Czujesz, kiedy coś jest nie tak. Zaufaj temu uczuciu i nie obwiniaj się za odejście. Nie potrzebujesz dowodów, żeby wyczuć, że coś jest nie tak. Czujesz to w powietrzu, w sposobie, w jaki ktoś mówi, w tym, czego unika, w sposobie, w jaki odwraca wzrok. Jest dysonans między tym, co się mówi, a tym, co się czuje. I ten dysonans stopniowo niszczy relacje, niczym cicha rdza. Zaufanie nie umiera nagle. Umiera małymi dawkami. Każde zdemaskowane kłamstwo to pęknięcie. Każda sprzeczna wersja to kolejny element, który pęka. I nawet gdy nie masz konkretnych dowodów, czujesz kruchość. Czujesz, że nie możesz już w pełni ufać. A bez zaufania, co zostaje? Związki zbudowane na kłamstwach to zamki z piasku. Z daleka mogą wydawać się solidne, ale wystarczy jedna fala, by się rozsypały. A najgorsze jest to, że często kłamca nie rozumie, dlaczego związek się rozpadł. Myśli, że dobrze to ukrył, że nikt się nie dowiedział, że wszystko jest w porządku. Ale tak nie jest, bo energia nie kłamie, a ty, nawet bez dowodów, czujesz, że coś istotnego zostało utracone. Numer 7. Ci, którzy kłamią, przyciągają ludzi o podobnych poglądach. To ciche prawo. Kłamca w końcu wpada w pułapkę oszustwa, fałszu i zdrady. Zen naucza, że podobne przyciąga podobne. Jeśli żyjesz w prawdzie, nie pozostaniesz długo w tym środowisku. Odejdź bez poczucia winy. Przyjrzyj się kręgowi społecznemu notorycznego kłamcy. Rzadko znajdziesz ludzi uczciwych, transparentnych i prawych, ponieważ tacy ludzie nie tolerują fałszu, czują dyskomfort i dystansują się. Co im pozostaje? Inni kłamcy, inni manipulatorzy, ludzie, którzy również żyją za maskami i grami. W ten sposób powstaje toksyczna atmosfera, w której nikt nikomu nie ufa, w której każdy gra w jakąś grę, ale nikt nie wie dokładnie, jakie są jej zasady, w której przyjaźnie są powierzchowne, sojusze tymczasowe, a zdrady nieustanne. Bo gdy fundamentem są kłamstwa, nie ma mowy o stabilności. Jeśli jesteś autentyczną osobą i znajdziesz się w takim otoczeniu, nie obwiniaj się za to, że się nie odnajdujesz. Nie zostałeś stworzony do takich interakcji. Twoja istota z natury odrzuca fałsz. I to jest zdrowe.
To oznacza, że twoje wartości są nienaruszone. Nie wpychaj się na siłę tam, gdzie twoja dusza pragnie odejść. Numer 8. Kłamstwo blokuje wewnętrzny spokój. Kłamca nienawidzi słyszeć, że nigdy nie zazna prawdziwego spokoju. Jego umysł jest niespokojny, zawsze w pogotowiu. Mądrość zen głosi: spokój rodzi się ze spójności myśli, słów i czynów. Jeśli tego brakuje, narasta pustka. Wewnętrzny spokój to nie brak problemów, to brak wewnętrznego konfliktu. To wtedy, gdy to, co myślisz, co mówisz i co robisz, jest spójne. Gdy nie ma sprzeczności między twoją istotą a twoim wyglądem. Gdy możesz spać spokojnie, bo nie masz nic do ukrycia. Kłamca nigdy tego nie doświadcza. Zawsze toczy wewnętrzną walkę. Prawdą jest to, co wie, że jest prawdą, a to, co mówi. Prawdą jest to, co faktycznie zrobił, a to, co twierdzi, że zrobił. I ta walka nie ma końca. Pochłania energię, kradnie sen, zabija radość, bo nie można zaznać spokoju, gdy ciągle toczy się walkę z samym sobą. A najsmutniejsze jest to, że wielu kłamców nawet nie zdaje sobie sprawy, że utracili spokój. Tak bardzo przyzwyczaili się do tego niepokoju, że uważają go za coś normalnego. Myślą, że każdy tak żyje, niespokojny, zestresowany, ciągle na krawędzi. Ale nie. Ci, którzy żyją w prawdzie, znają spokój, którego kłamstwa nigdy nie dadzą. Numer 9. Prawda zawsze znajdzie drogę. Może to potrwać, ale nadejdzie. To prawo natury. Kłamca boi się tej chwili. Zen naucza, że czas jest sprzymierzeńcem prawdy. Nie musisz niczego udowadniać. Po prostu bądź stanowczy i obserwuj. Jest takie powiedzenie: kłamstwo ma krótkie nogi. I to prawda. Nieważne, jak szybko kłamca ucieka. Nieważne, jak bardzo stara się utrzymać pozory. Prawda zawsze go dogoni. Może to być dziś, może za rok, może za 10 lat, ale nadchodzi. Bo prawda nie potrzebuje wysiłku, żeby istnieć. Po prostu jest. Czas ma to do siebie, że wszystko ujawnia. Ludzie rozmawiają, dokumenty wypływają na powierzchnię, wspomnienia powracają, zbiegi okoliczności się zdarzają. I nagle kłamstwo, które wydawało się tak dobrze skrywane, wychodzi na jaw. A kiedy to się dzieje, szkody są zawsze większe, niż gdyby prawda została powiedziana od początku. Ty, który zostałeś oszukany, nie musisz obsesyjnie dążyć do odkrycia prawdy. Nie musisz stawać się śledczym, nie musisz tracić spokoju, próbując udowodnić to, co już czujesz. Zaufaj czasowi, zaufaj procesowi. Prawda nie potrzebuje, żebyś się pojawił. Ma własne życie. A kiedy nadejdzie odpowiedni moment, wypłynie na powierzchnię. A ty poczujesz spokój, bo nie zniżyłeś się do poziomu oszustwa.
Numer 10. Ci, którzy żyją w kłamstwie, oddalają się od swojej własnej istoty. To najtrudniejsze ze wszystkich. Człowiek kłamie tak wiele, że zapomina, kim naprawdę jest. Zen ostrzega. Utrata esencji to zbłądzenie. Musisz zrobić coś przeciwnego. Wzmocnić swoją prawdę, nawet jeśli boli. Ból prawdy leczy, ból kłamstwa niszczy. Kiedy ciągle kłamiesz, tworzysz wiele wersji siebie. Jedną dla rodziny, inną do pracy, jeszcze inną dla przyjaciół. I pośród tylu masek tracisz kontakt z tym, kim naprawdę jesteś. Zapominasz o swoich wartościach, marzeniach, prawdach. Stajesz się kolażem kłamstw, postacią, którą sam stworzyłeś, ale która nie odzwierciedla twojej istoty. I to jest tragiczne, bo całe twoje życie mija, a ty nigdy nie żyłeś sobą. Nigdy nie pozwoliłeś sobie na autentyczność. Nigdy nie doświadczyłeś wolności bycia dokładnie tym, kim jesteś, bez przebrania. I co po tym zostaje? Głęboka pustka. Poczucie, że żyłeś życiem kogoś innego, że tak naprawdę nigdy nie istniałeś. Prawda może boleć, może kosztować cię utratę relacji, szans, komfortu, ale też leczy. Przywraca ci kontakt z twoją istotą, przywraca spokój, daje ci szansę na prawdziwe życie, a nie wymyślone. I ostatecznie to jedyne życie warte przeżycia. Własne, prawdziwie pełne, bez masek, bez kłamstw, bez lęku przed byciem tym, kim naprawdę jesteś. Jeśli dotrwałeś do końca, skomentuj tak. Niech całe zło oddali się z mojego życia. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić lajka. Jeśli chcesz usłyszeć więcej takich nauk, zostawiłem tutaj na ekranie film, który na pewno ci się spodoba. Jeśli chcesz, wyślij ten film jednej osobie ze swojego telefonu. Kliknij w wideo na ekranie i do zobaczenia po drugiej stronie. Do zobaczenia.